Trenerze, dotarliśmy do Turcji, to jest kwestia kluczowa. Te pierwsze dni nie tak jak sobie wyobrażyliśmy, nie tak jak zaplanowaliśmy, ale ostatecznie no już ta praca właściwa się zaczyna.
No przede wszystkim y, trzeba sobie szczerze powiedzieć, że na pewne rzeczy po prostu nie mamy wpływu i, i, i cóż tu zrobić. Y, natomiast warto w takich momentach nie dać się zaskoczyć i tutaj jestem pod wrażeniem naprawdę działania y, kierownika i dyrektora, którzy, którzy naprawdę w drodze do, do, do Krakowa w zasadzie wszystko to tak ogarnęli, że ja mogę tylko im podziękować za taki komfort, jaki mi stworzyli pracy, bo, bo to jest dla mnie najważniejsze, a wydawało się, że jesteśmy trochę w potrzasku, no bo, no bo ta sytuacja wydawała się, ona nie jest tak, że zaraz wiadomo jak reagować, ale tutaj naprawdę panowie wielki szacunek jak zareagowali, bo, bo, bo wszyscy z tego powodu jesteśmy zadowoleni. Brakuje nam tych dwóch treningów wczorajszych na tych naturalnych boiskach, zaklimatyzowanie się do tej temperatury i, i, i to jest fakt. Dzisiaj byliśmy rano w zasadzie na, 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 na zaznajomienie się z naturalną trawą, a teraz już graliśmy z bardzo wymagającym przeciwnikiem grę i należy się tylko i wyłącznie cieszyć, że chłopaki też w taki sposób zareagowali w pełni profesjonalnie i, i też tak się czuję to, że, że w pełni doceniając to, jak, jak zareagowaliśmy na, te, na ten moment, który na pewno był trudny, bo z punktu widzenia organizacyjnego mogło się to skończyć takim trochę nieprzyjemną, nieprzyjemną sytuacją. I po podziękowania z tej strony, jeśli mogę, dla, dla Cracovii za to, że, że, że w taki sposób nas przyjęli po prostu u siebie w ośrodku.
Pierwszy dzień w Turcji, pierwszy trening i od razu też pierwszy mecz. Nie tylko duże wyzwanie dla zawodników, ale też dla sztabu, żeby to wszystko dobrze poukładać.
No, do tego byliśmy przygotowani. Tu już tutaj, tutaj w kwestii samych treningów i samej, samej pracy sparingowej, to, to my jako sztab mamy wszystko rozpisane, przygotowane, jesteśmy gotowi na, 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 na wszelkie rzeczy, także, także tutaj takich większych problemów nie było. Dzisiaj chcieliśmy dać pograć całej, całej grupie, również z naszą młodzieżą i, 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 i z tego się bardzo cieszymy, że wszyscy zagrali, że, że, że wynik również jest satysfakcjonujący, a w grze były lepsze, gorsze momenty, natomiast, natomiast zawsze cieszy, jeżeli, jeżeli po prostu w tym pierwszym meczu się, się osiąga, osiąga coś.
Już na koniec, wydaje się, że warunki tutaj zastaliśmy naprawdę dobre do tego, by wykonać swoją pracę odpowiednio.
No jeżeli ktoś by miał narzekać na, na, na warunki, to musiałby się zmierzyć albo z temperaturą, albo z, jakąś, z jakimś ciekawym badaniem. Natomiast, natomiast trzeba, trzeba oddać, w jakim miejscu jesteśmy, trzeba to bardzo szanować i przygotowywać się do, do tego, co najpiękniejsze, co, na co żeśmy tak długo czekali do, do, do rundy, do rundy wiosennej Ekstraklasy.
Dziękuję, trenerze.